Cześć, witajcie na moim kanale. Zaczął wiać halny, więc za tydzień będzie zmiana pogody i będzie śnieg. Także jak macie ferie, to zapraszam w Beskidy. Dzisiejszy materiał głównie jest przeznaczony dla mojego przyjaciela Tomka.pl. <laughs> Znaczy Tomka. Kiedyś prowadził kanał Tomek.pl, teraz jakoś inaczej się to nazywa. W każdym razie postanowiłem, bo rozmawialiśmy o zrobieniu plecaka takiego tradycyjnego, drewnianego, na drewnianym stelażu i postanowiłem wykonać, czy pokazać, w jaki sposób wykonać pewne cięcia i pewne elementy, które połączeniowe, tak? Bo to jest najtrudniejszą sprawą. I co do tego celu wykorzystać. Moi drodzy, najlepiej do plecaka wykorzystać jest wierzbę. Wierzba dość szybko się odradza. Pamiętajmy o tym, co mówił Ray Mears, że jeżeli ścinamy żywą wierzbę, to tak naprawdę tę wierzbę wystarczy zaostrzyć albo nawet nie i włożyć do podmokłego terenu i ona się przyjmie. Oddajmy naturze to, co od niej zabieramy. Wierzba na terenie zalewowym, my jesteśmy na terenie zalewowym, jest traktowana u nas przynajmniej jako roślina inwazyjna, można powiedzieć. Na tym terenie dawniej wyplatano kosze wiklinowe. To jest zupełnie inna technika, ponieważ trzeba było wierzbę moczyć w wodzie, gotować, moczyć, solić w odpowiedniej solance i tak dalej, przechowywać i wtedy dopiero wyplatać kosze wiklinowe. Natomiast my będziemy robić teraz proste rzeczy. Chcę Wam pokazać proste rzeczy, najprostsze rzeczy, które możemy zrobić. Myślę, że wszyscy harcerze, survivalowcy i tak dalej to znają, natomiast zakładam, że są też osoby, które albo nie miały z tym nigdy styczności, albo też Być może tego nigdy nie robiły, nie wiem. Zobaczymy. Także zapraszam na materiał.
Jeżeli coś jest najprostsze, to po co to ulepszać, słuchajcie, na siłę? I po co to robić nie wiadomo co z tego? Jeżeli mamy taką gałąź, to spróbujmy wykonać z niej prowizoryczny oczywiście plecak. W jaki sposób to zrobić? No przede wszystkim trzeba zrobić pewne nacięcia. Ja to będę pokazywał tutaj w czasie rzeczywistym. Przede wszystkim trzeba sobie obliczyć pewną odległość, nie? Jakie mamy plecy? No zobaczcie, w jaki sposób są montowane szelki do plecaka. Albo na skos, albo pionowo prostopadle do pleców, nie? Ja załóżmy mam troszkę większe plecy od tej podkładki, więc mogę założyć, że powinienem mieć mniej więcej takie rozwarcie, mniej więcej. Ale gdybym tej podkładki nie miał, ta podkładka ma gdzieś 30 cm, to mogę obliczyć to Victorinoxem. To jest około 20 cm, tak? 91 cm plus ostrze ma 6 z hakiem, no więc jest to 91 mm, ostrze ma 65 mm, więc jest to 15, niecałe 16 cm. Słuchajcie, wykonujemy proste cięcie. Załóżmy tutaj, w tym miejscu. O. I proste cięcie wykonujemy także w tym miejscu oraz tutaj. Oczywiście jak mamy czas, bawimy się z tym i tak dalej, to sobie możemy kombinować, żeby to było ładne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My mamy mieć plecak, tak? Mamy mieć plecak, który posłuży nam, żeby coś przenieść na szybko i tak dalej, i tak dalej. Możemy związać ten plecak oczywiście pozyskując korzenie, pozyskując cokolwiek innego, nawet mając na przykład korę, tą skórkę na wiosnę, ale my zwiążemy ten plecak używając najsilniejszego, najprostszego sznurka, czyli nici dentystycznej.
Tutaj musimy uzyskać ramę, nie? Więc znowu bierzemy sobie to, co nam na przykład zostało z tej gałęzi, bo przecież my nie mamy czasu w terenie czasami myśleć o tym, co i jak. Wykonujemy kilka prostych cięć, pozbywamy się nadmiaru i to jest najprostsza rama plecaka. W jaki sposób teraz to zawiązać? Będę starał się pokazać, tylko przełączę kamerę.
Dobra.
Możemy nacinać tutaj, co zaraz pokażę na innym przykładzie, ale jeżeli nie mamy czasu, bo nie wiem, spieszymy się, albo co jest modne ostatnio, uciekamy przed czymś, to po prostu wiążemy ten plecak, wykorzystując, tak jak mówię, najsilniejszy sznurek na świecie, jakim jest nić dentystyczna. Jeszcze nic mocniejszego nie znalazłem. I robimy sobie ramę do plecaka. Jedna strona, cyk. I załóżmy, że go troszkę tutaj rozszerzymy. I mamy drugą stronę. Cyk. Ok. Nie będzie to plecak, który wytrzyma obciążenie 100 kg, no ale zakładam, że nikt tyle nie będzie przenosił w takim małym plecaku. Zwłaszcza, że jest to plecak, akurat ta wersja to jest wersja awaryjnej ramy, nie? Na plecak. Dobra, obcinamy sobie to. Mamy awaryjną ramę na plecak. Widać? Widać. I teraz co możemy zrobić dalej? Możemy sobie na przykład, jeżeli mamy, ja mam na przykład uszytą przeze mnie taką torbę, która jest specjalnie zaopatrzona w taką taśmę, którą mogę tutaj sobie zapiąć. I tutaj ta torba już powoduje, że mam zasobnik na to, co chcę przenosić, nie? No bo jest to torba. Tutaj mogę przywiązać karimatę, płaszcz, poncho, cokolwiek innego. W jaki sposób robić szelki do takiego plecaka? No znowu kawałek sznurka.
I z jednej i z drugiej strony sznurek. Ale jeżeli nie mamy takiej torby, nie wiem, możemy mieć torbę z Decathlonu, która moim zdaniem jest najprostsza i najtańsza i jest to bardzo dobre rozwiązanie, ale też możemy mieć reklamówkę. Taką, czy większą, czy mniejszą. Natomiast ideą jest sama rama, do której przyczepiamy pewien ekwipunek, który ze sobą chcemy przenieść. I to jest najprostsza rama, jaką ja znam.
Aby was nie zanudzić tymi moimi cięciami, to będą takie przerywniki. Pierwszy z nich to są właściwości kory z wierzby. W Polsce występuje około 47 rodzajów różnych wierzby i wierzba ma właściwości antyseptyczne, a odwar z tej kory właśnie może mieć takie same właściwości jak aspiryna, napotne i tak dalej, i tak dalej. Także dawniej był stosowany przy przeziębieniach, na przykład odwar wierzby z odwarem z kory dębu z kolei ma właściwości przeciwprzeczyszczeniowe, czyli zaparciowe. Tutaj ewidentnie sarna bawiła się tą właśnie wierzbą.
Dobra, drugie łączenie, słuchajcie, jest proste. To jest ramię plecaka, czyli to, co przechodzi nam przez plecy. Oczywiście odpowiednio długie. Tak jak mówię, jeżeli nie macie żadnej innej miarki, no to prosto jest policzyć. Victorinox ma 91 mm. Dodatkowo ostrze ma 60 chyba 5. To mamy 15,6. I robimy coś na zasadzie klina i rozszczepiamy sobie naszą ramę nośną. To wpychamy tutaj do wewnątrz, pamiętając o tym, żeby za bardzo nie zejść nisko, bo nam rozszczepi się drewno. Słuchajcie, ja mówię o plecakach, które robimy na szybko, bo w domu to my możemy mieć mnóstwo czasu i możemy sobie zrobić wszystko piękne, ładne. To jest robienie ramy plecaka, jak mamy taką konieczność, bo na przykład Potrzebujemy przenieść drewno na takiej ramie, na opał, albo na przykład potrzebujemy zrobić noszę dla rannego i z takiej ramy możemy zrobić przy zastosowaniu tego typu łączenia na przykład możemy zrobić jakieś tam prowizoryczne nosze. No i mamy ramę. Jest, pięknie nam weszło, jest zawiązane, możemy dać drugą płozę. Teraz będzie kolejne cięcie. Przerywnik. Pamiętajcie, że ramę plecaka możecie wygiąć, czyli możecie zrobić półokrągłą ramę plecaka. O, widzicie, co się dzieje z gałęzią, jak próbujemy ją zgiąć? Prosty sposób na to jest taki, aby rozpalić małe ognisko, nagrzać tę gałąź. Tak jak Wam mówiłem, przy wyplataniu z wierzby ważne jest to, aby wierzbę wymoczyć we wrzątku. Później w odpowiedniej solance i tak dalej, i tak dalej. Ale wymoczyć we wrzątku, w gorącym, czyli nagrzać. W momencie, kiedy wierzba jest nagrzana, ona się poddaje i nie pęka. Dlatego też warto o tym pamiętać, gdybyśmy chcieli robić wygiętą ramę plecaka, bądź tak jak były w dawnych plecakach wygięte ramy na śpiwór, nie? Że tutaj mamy śpiwór. Trzecie i ostatnie łączenie to łączenie, gdzie wykorzystujemy takie cięcia. Takie cięcia możecie zobaczyć, jak się robi na przykład na Tristick Morsa Kochańskiego, na materiałach Morsa, na materiałach Pawła Dudzińskiego, na materiałach moich. Bardzo ładny tristick zrobił pan Fotoluk. Taki kanał kiedyś był, nie wiem czy jeszcze jest. Robimy dwa tego typu wcięcia. Łączymy je ze sobą znowu za pomocą sznurka i znowu powstaje nam takie trwałe Trwałe łącze, które możemy spokojnie wykorzystać nie tylko przy produkcji plecaka na szybko w terenie, ale też przy robieniu wielu innych rzeczy w terenie, awaryjnych, takich jak na przykład właśnie między innymi nosze. No i mamy kolejne łącze.
Ostatnią rzeczą, którą chciałem Wam powiedzieć, to jest rozłożenie ciężaru na plecach. Oczywiście znowu, mając do dyspozycji dom, mając do dyspozycji nowoczesne materiały, możemy po prostu wziąć, upitolić sobie z jakiegoś plecaka z ciucholandu szelki i przyczepić je nawet śrubkami, wkrętami i tak dalej. Nie mając tego w terenie, możemy to zrobić z improwizowanych worków na śmieci, możemy zrobić takie szelki z kawałka sznurka, możemy odpowiednio zapleść, na przykład na wiosnę, jak wierzba puszcza sok, zapleść skórkę wierzbową i zrobić z niej szelki. Możemy także wykorzystać do tego korę brzozy, możemy wykorzystać do tego korzenie świerka, jodły, dowolność, nie? Natomiast ważną rzeczą jest, aby na takiej ramie dobrze rozłożyć swój ekwipunek, czyli dobrze rozłożyć ciężar. Pamiętajmy o tym, aby najcięższe rzeczy nie były na spodzie, tylko były na środku, czyli nad odcinkiem lędźwiowym. To jest dość istotne, żebyśmy zachowali komfort, pełen komfort użytkowania takiego plecaka. Reasumując, tak słowem podsumowania, do produkcji tego wszystkiego wykorzystaliśmy nić dentystyczną i scyzoryk Victorinox. Wykonałem najprostszą, prowizoryczną, improwizowaną ramę plecaka, którą mogę wykorzystać do przenoszenia jakiegoś ekwipunku na plecach. Wykonałbym ramę, wykonałem łącze ramy jednostronne w tym wypadku i drugie łącze ramy, które wybierzecie dla siebie, no to oczywiście jakie rozwiązanie wybierzecie dla siebie, no to oczywiście jest wasza sprawa. Ja pokazałem trzy, które ja znam. Być może znacie jakieś inne. Są jeszcze jaskółki. Paweł Dudziński na swoim filmie pokazywał łączenie na jaskółkę, tak jak się łączy na przykład ramy w obrazie.
Będąc w domu, będąc na miejscu u siebie, możemy przyłożyć dużo więcej czasu i tak dalej, i tak dalej, żeby zrobić poszczególne elementy swojego wyposażenia. Ja pokazałem Wam robienie rzeczy podczas kiedy pada deszcz i wieje halny wiatr i zajęło mi to może pół godziny, żeby to wszystko zrobić. Oczywiście jest to typowo improwizowana rzecz. To nie jest rzecz, do której ja się przykładałem, która ma być ładna, piękna i tak dalej. Tylko ma być funkcjonalna, ma mnie nie zawieść, ma mi pomóc w tym, co chcę osiągnąć. Na tym polega właśnie między innymi sztuka minimalizmu, żeby potrafić sobie poradzić w określonych sytuacjach. Biorąc pod uwagę, że wykorzystujecie tylko i wyłącznie rzeczy z zestawu EDC, no to warto się tego nauczyć i warto to ćwiczyć. I tego polecam i życzę Wam wszystkim. Zostańcie w duchu. Zapraszam w Beskidy, będzie śnieg.